Spotykamy się dzisiaj z Karolem Bedorfem, pretendentem do pasa KSW. Witamy.
Dzień dobry.
Karol, jak się czujesz przed tym pojedynkiem z Pawłem Nastulą? Mentalnie, fizycznie?
Mentalnie bardzo dobrze, fizycznie przejechałem dzisiaj 600 km, więc muszę trochę odpocząć. Ale to nic poza tym, to nie jest nic wielkiego, ja na co dzień bardzo dużo kilometrów robię. Nie jestem taksówkarzem ani kierowcą tira, ale po prostu dużo jeżdżę.
A czy jakiś stres przed tym pojedynkiem się już pojawił? No bo nie oszukujmy się, jest to pas KSW. Paweł Nastula też nie jest byle jakim zawodnikiem. Jak do tego podchodzisz?
Nie, ja nie patrzę tutaj ani na pas, nie patrzę ani na pas, ani na finanse, na takie rzeczy. Czy to będzie Paweł, czy to będzie jakiś inny zawodnik, to nie stanowi. Dla mnie bardzo wielkim wyróżnieniem jest możliwość walki w KSW i to wszystko.
Tym razem sytuacja się trochę zmieniła. Zawsze byłeś jakoś w cieniu, a tym razem to ty jesteś tutaj w głównej uwadze mediów razem z Pawłem Nastulą. Podoba ci się taka postawa?
Nie robi mi to różnicy, no, każdy chce na pewno zapytać o treningi, każdy chce zapytać, w jaki sposób się przygotowujesz i tak dalej. Także moją rolą jest to, żeby zawsze wam udzielić jakiejś tam odpowiedzi, wywiadu, krótkiego, <laughs> bo filmów tu nie będziemy długich kręcić, natomiast no co, nie przeszkadza mi to absolutnie, no, ale też nie jestem jakimś tam mega zwolennikiem tutaj robienia wokół siebie wielkiego szumu. No taki czas, tak to no, wszystko zagalopowało, tak jest, trzeba się z tym jakoś tam pogodzić i w tym odnaleźć.
No dobra, takie standardowe pytanie. Treningi przed walką. Ile trenowałeś, z kim i gdzie?
Bardzo długo trwały treningi przed walką, trenowałem łącznie z wrześniem, to było 5 miesięcy, więc bardzo długi okres przygotowawczy. Trenowałem głównie w Poznaniu i w Szczecinie z kolegami z klubu Ankos i Berserkers Team. Oprócz tego były wyjazdy w góry, były wyjazdy na obozy sparingowe do Wałcza, były wyjazdy na treningi wytrzymałościowe, były wyjazdy nawet z kolarzami, z wioślarzami, treningi, no bardzo przekrojowo, bardzo przekrojowo.
Odkąd zacząłeś treningi MMA, były to najmocniejsze przygotowania? Można tak śmiało powiedzieć?
Najmocniejsze na pewno, ale co mogę powiedzieć, że były najbardziej profesjonalnie poprowadzone, w tym sensie, że miałem wszystko z góry zaplanowane już 4 miesiące wcześniej, czy tam 5 miesięcy wcześniej, już miałem wszystko zaplanowane, co ja zrobię. I wszystko zgodnie z harmonogramem realizowaliśmy. Nie było mowy o żadnych kontuzjach, nie było mowy o żadnych chorobach. Ktoś tam, jeden z trenerów mi powiedział, słuchaj, jak masz kontuzję, to trudno, no, musisz trenować, najwyżej nie wystartujesz. Także nie było czasu nawet na kontuzję. Czy kontuzje to nie, po prostu miały się mnie nie trzymać i tyle. I takie było nastawienie.
W tych treningach bardziej skupiliście się na parterze, czy na stójce, czy raczej wszystko chcieliście w 100% dopracować?
W treningach skupiliśmy się na MMA.
Na MMA i na taktyce pod danego przeciwnika. Wiadomo, że trzeba się tak szykować, żeby wychwycić wszystkie mocne i słabe strony przeciwnika i tak się szykowaliśmy.
No właśnie to jakie mocne strony wychwyciłeś, jakie słabe, jak to wyglądało?
Znaczy, mogę powiedzieć tylko tyle, że o Pawle wiem wszystko. No, ja to mówię otwarcie z tego względu, że bardzo mocno zainteresowałem się jego osobą, Pawła Nastuli i tutaj, no, tak jak powiedziałem gdzieś tam w jednym z wywiadów, że żeby dobrze poznać przeciwnika, należy usiąść i wypić z nim herbatę. No, ja gdzieś tam parę lat temu miałem taką możliwość, natomiast no, teraz tutaj ileś tam lat minęło, od kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy i trenowaliśmy. I no, wnikliwie przestudiowałem łącznie z trenerami, którzy gdzieś tam poznali go właśnie jeszcze przed Atlantą i z nim trenowali, także no, bardzo wnikliwie gdzieś tam to studiowaliśmy.
Tak, Paweł i ty macie naprawdę mocne zapasy. Wielu kibiców, ekspertów spodziewa się, że ta walka będzie toczyła się w parterze, a wy może zaskoczycie walką w stójce.
No może. Może.
A powiedz jeszcze, twoja osoba, tak jak
A może nie, no trudno powiedzieć, no bo wiecie, no to jest MMA, tutaj wszystko się może zdarzyć. Tutaj możemy walczyć w parterze, w stójce, w zapasach, w klinczu. No nie będziemy na pewno walczyć w judo. Także to jest ta różnica, bo ani ja, ani Paweł nie wychodzimy w kimonie do walki.
jeżeli byś wygrał z Pawłem, myślisz, że to wywinduje cię na taką wyższą pozycję, że w końcu zauważy cię ktoś z tych zagranicznych federacji, no bo rekord masz bardzo dobry, 9 wygranych, 2 porażki, ale no tych ofert jeszcze nie ma, chyba że jakieś się pojawiły, ale nie ma o tym jeszcze mowy tak na forum medialnym.
To znaczy ja nie poruszam tego na forum medialnym. Jak będzie coś przyklepane, to wtedy was poinformuję. Oferty są, natomiast na razie skoncentruję się na tym, co jest przede mną, czyli walka w sobotę z Pawłem Nastulą na KSW 24. A co będzie dalej, no to zobaczycie pewnie wkrótce.
Ale ewentualnie byłbyś w stanie porzucić KSW i udać się za oceną, żeby tam w UFC walczyć?
Znaczy to zależy, bo to jest uzależnione od kontraktu, który UFC by mi, czy tam UFC by mi zaproponowało. Z tego względu, że ja nie chciałbym tam jechać w momencie, gdy nie czuję się jeszcze na siłach. Ja bym chciał tam pojechać w momencie, gdybym czuł, że okej, to jest ten czas, to jest ten moment, kiedy trzeba jechać. Jeżeli by przyszli do mnie i mi zaproponowali, to już nie chodzi o względy finansowe, tylko by mi zaproponowali walkę na przykład za miesiąc, no to bym im powiedział, słuchajcie, ja potrzebuję jeszcze czasu, potrzebuję jeszcze doszlifować parę elementów, wtedy mogę do was stanąć. Z tego względu, że jeżeli dam słabą walkę, to już tam więcej nie będę miał okazji się pojawić. A chciałbym dać dobre walki, chciałbym zawsze dawać dobre walki, także no, to jest ważne, to jest chyba najważniejsze.
A jeżeli miałbyś trochę tego czasu na treningi, czy ty w tej chwili mógłbyś powiedzieć, że tak, jestem gotowy na starty w UFC?
Tak, owszem, jeżeli propozycja by była rozsądna, czyli miałbym dobry okres do przygotowania, taki właściwy, z którym bym mógł popracować z własnym sztabem treningowym, to jak najbardziej jestem gotowy.
Jeżeli rozmawiamy UFC, zapytam cię o dwa ostatnie pojedynki UFC. Piotr Hallmann oraz Daniel Omielańczuk.
Tak, Piotr Hallmann, Daniel Omielańczuk.
Jak ci się te pojedynki podobały?
Bardzo. No Piotrka Hallmanna bardzo mi się podobał, bo pokazał wielką klasę, bo tutaj po takim mocnym ciosie na wątrobie dwukrotnym to naprawdę trzeba pokazać klasę, żeby to przetrwać, wyjść i jeszcze złamać psychicznie. Brazylijczyka w Brazylii na brazylijskie jiu-jitsu. No to już no, pokazał coś pięknego. Co do drugiej walki Daniela Omielańczuka, no bardzo się cieszę, że wygrał, zakończył tą walkę przed czasem, ponieważ postawił kropkę nad i, jeżeli chodzi o jakiekolwiek wątpliwości co do werdyktu. I tyle. Zakończył walkę przed czasem, super. Co do przebiegu walki, myślę, że zapytajcie Daniela.
A Daniel Omielańczuk gdzieś tak kilka lat temu walczył w turnieju KSW.
Bo najlepiej będzie wiedział.
Po tym turnieju chyba mało kto się spodziewał, że jego postać pojawi się kiedyś w UFC i będzie walczył tam i wygrywał. Czy to jest takie dla ciebie zaskoczenie, że on tą szansę dostał, a nie na przykład kto inny?
Nie, absolutnie. To nie jest jakieś tam zaskoczenie, to tylko się cieszyć z takich informacji, no bo to bardzo ważne jest, bardzo ważne jest to dla każdego sportowca, żeby mieć perspektywę rozwoju. Jeżeli byśmy mieli wszyscy cały czas taplać się w tym samym sosie i nie mieć z tego żadnych przyjemności, efektów, to ten sport by po prostu gdzieś tam w Polsce zmarniał. A tutaj coraz więcej tych chłopaków wyjeżdża za granicę, walczy, pokazuje wielką klasę, jest wokół nich zamieszanie, ludzie się tym interesują, ludzie coraz bardziej ich rozpoznają. Także super, to jest świetna informacja.
A jak ci się takie treningi medialne podobają tutaj w centrum handlowym, w centrum Warszawy?
No, średnio. No wiadomo, ja tutaj, jeżeli ja mówię o sobie teraz, nie mogę tutaj jakichś rzeczy pokazywać niestworzonych z tego względu, że warunki są jakie są, a po drugie nie chcę zdradzać elementów, które gdzieś tam szlifowałem przez wiele tygodni czy tam miesięcy na tą walkę, która będzie już niedługo. Także to jest taka, powiedzmy, prowizorka, tylko i wyłącznie, żeby pokazać, co tam się robi. No.
Dziękuję ci za wywiad, do zobaczenia w sobotę i jeszcze raz powodzenia.
Dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie kciuki, pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję moim sponsorom za pomoc w przygotowaniach.